Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Bardzo serdecznie pozdrawiam Was, kochani, a zwłaszcza tych wszystkich, którzy jesteście w naszej rodzinie ekumenicznej Domów Modlitwy Świętego Charbela. Pozdrawiam Was z Florencji, nie tej w Italii, ale tej polskiej, Florencji koło Iłży, tutaj, gdzie jestem proboszczem parafii pod wezwaniem wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, Matki Dobrego Początku, tak o niej mówimy, i świętego Ojca Charbela. Jestem bardzo szczęśliwy, to od razu mówię, że w tak, można powiedzieć, krótkim tempie udało się tutaj stworzyć tak bardzo wiele. Tu widać to Boże błogosławieństwo, bo przecież i powstała pustelnia, i świątynia, która oczywiście potrzebuje jeszcze wiele prac wewnątrz do wykończenia, nim będzie obraz Matki Bożej, ten, który już nazywamy cudownym z Italii, który znajduje się w Gragnano koło Pompei, ale tutaj już parafia jest, mam swojego współpracownika, księdza Tadeusza Sochę-Wlazło, bo ksiądz Tadeusz właśnie jest razem ze mną tutaj na parafii i naprawdę cieszę się bardzo, że odkąd przybyły relikwie też i figura świętego Charbela tutaj do pustelni, przypomnijmy sobie, 24 październik był obecny tutaj razem z nami nasz ksiądz biskup Adam Rosiek, pierwszy biskup Kościoła Katolickiego Kościoła Narodowego, i było to uroczyste wprowadzenie, a dzisiaj w tę pierwszą niedzielę Adwentu ten piękny list, który czytamy w naszych parafiach w Polsce, naszego księdza biskupa Adama, który tak bardzo właśnie nawiązuje do tego czasu, ale przede wszystkim do tego, by wielu naprawdę zdecydowało się i wybrało Chrystusa. I tak bardzo chciałem, aby tę pierwszą niedzielę Wam się pokłonić i zapewnić o mojej modlitwie tutaj we Florencji i powiedzieć, przybywajcie tutaj. Można zawsze na portalu padrejarek.pl przeczytać informacje, jest numer telefonu. Ze względu na te środki sanitarne trzeba wszystko przestrzegać. Przyjeżdżają. I tak odkąd przybyła figura świętego ojca Charbela i relikwie, przewinęło się już tutaj bardzo wiele osób w małych grupach. Oni mają oczywiście program przygotowany, jest zawsze jedna, dwie, trzy katechezy, jest wspólna modlitwa, jest koronka do Bożego Miłosierdzia wspólna, jest adoracja w kaplicy celi świętego Charbela, adoracja eucharystyczna, indywidualna, czyli te osoby mogą adorować Pana Jezusa I to jest w ciągu dnia, jak również są takie, które pragną też do późna w nocy. Nieraz muszę wstać i właśnie późno już w nocy iść i udzielić błogosławieństwa, bo jest koniec adoracji. Chociaż moim wielkim pragnieniem, nie ukrywam, byłoby, gdyby ta adoracja Najświętszego Sakramentu była tutaj nieustanna. Dzisiaj podczas nieszporów w naszej parafii, jak i w wielu, rozpoczniemy nowennę do Matki Bożej Niepokalanej przed uroczystością Niepokalanego Poczęcia, a dla nas to będzie wyjątkowy dzień, a mianowicie w tym dniu zakończymy rekolekcję i już tutaj pragnę powiedzieć, że w przyszłą niedzielę, drugą niedzielę Adwentu, rozpoczynamy rekolekcję. Temat Obudźcie się, bo Pan Jezus przychodzi, nadchodzi. To jest taki temat tych rekolekcji, na które serdecznie zapraszam. Już w przyszłą niedzielę rozpoczęcie modlitwą do Ducha Świętego o godzinie 9 i pierwsza nauka rekolekcyjna, następnie o godzinie 11, tak jak zawsze w parafii tutaj msza święta i druga nauka rekolekcyjna, a trzecia nauka rekolekcyjna będzie o godzinie, w której jest msza święta wieczorna, a każdego wieczoru już od pierwszej niedzieli Adwentu tutaj msza święta na Florencji jest o godzinie 19:30, czyli trzy nauki, jak również wspólna modlitwa, a będzie to koronka do Bożego Miłosierdzia o godzinie 15. Dokładny program rekolekcji podamy w niedzielę, natomiast zakończy rekolekcję właśnie ten szczególny moment, kiedy postawimy krzyż, błękitny krzyż. On jest odniesieniem się do Medjugorje. Tam jest ten mały, błękitny krzyż, a my ten bardzo wysoki, bo kilkunastometrowy, będzie on oświetlony, oczywiście przed 12 godziną, przed godziną łaski, bo taka będzie i będziemy się modlić, będzie transmitowana również 8 grudnia. Ten krzyż zostanie poświęcony, a o godzinie 21, w godzinę apelu maryjnego, krzyż zostanie zapalony, a będzie właśnie miał właśnie to światło będzie miało kolor błękitny, niebieski. To jest jakby oczekiwanie. My jesteśmy w Adwencie, my oczekujemy na przyjście ponowne Jezusa, ale my też oczekujemy na kolejne tajemnice, które Matka Boża w Medjugorje przekazuje widzącym. I Oczekujemy na te tajemnice. Chociaż to wszystko, co nas otacza, to, co widzimy, wiele znaków nam mówi, że ten czas się rozpoczął, że jesteśmy w tym czasie, który jest inny niż wszystkie. Dla wielu ten rok będzie na pewno rokiem, który będą chcieć zapomnieć. Dla mnie ten rok, no właśnie, też był tak bardzo inny niż wszystkie. Jak wiecie, też dotknąłem wiele cierpienia na płaszczyźnie duchowej, na płaszczyźnie też i związanej z tym, że podjąłem decyzję, że jestem już tutaj w tym katolickim Kościele Narodowym i z czego bardzo się raduję. Powtarzam to dlatego, że dzisiaj, kiedy widzę na owoce, widzę to, że już tutaj do parafii przybywają ludzie, którzy na przykład nigdzie nie byli w kościele teraz. Oni przyjechali tutaj zobaczyć erem, przyjechali zobaczyć świątynię i rozmowa, wspólna modlitwa i mówią, znowu wrócimy. I zaczyna się ten etap powrotu. To jest bardzo, bardzo dla mnie ważne, że taką misję można tutaj cały czas pełnić. No i oprócz tych cierpień ze strony płaszczyźny duchowej, też fizyczne doszły choroby, jak pewnie wielu wie czy nie wie, to są choroby związane, choroby nóg, nie mogę za dużo chodzić, ale też doszła cukrzyca, oprócz tych innych przewlekłych chorób, które były wcześniej. I ja tak mówię ostatnio na kazaniu, że patrząc na 5 ran Pana Jezusa, to mogę powiedzieć, że mam 5 ran, 5 chorób przewlekłych, które jakby każda przez to cierpienie, bo to jest cierpienie, jest uwielbieniem Pana Jezusa w Jego cierpieniu. Tak to cierpienie mamy ofiarować. Cierpiący ofiaruje siebie innym, którzy cierpią jeszcze bardziej, pomaga innym. To jest też bardzo ważne. Więc te rekolekcje, które rozpoczniemy również i w przyszłą niedzielę pod takim tematem obudźcie, budźcie się, obudźcie się, bo Pan Jezus przychodzi. Będą to rekolekcje ważne. W ciągu Adwentu w parafii rorat rannych nie ma, ponieważ tu nie ma mszy świętej rano. Natomiast zdecydowałem, że podczas Adwentu będą msze święte roratnie. W każdy czwartek, bo to jest modlitwa za kapłanów i będziemy rozpoczynać mszę świętą roratnią o 6:30 z kaplicy celi świętego Charbela. Przejdziemy właśnie z lampionem do sanktuarium i msza święta roratnia. Natomiast również i W każdą sobotę będzie msza święta roratnia, ale po południu, bo tak przecież jest tutaj w parafii, że o godzinie 19:30. Moi drodzy, dzisiejszy adwent, który rozpoczynamy, jest inny, jak mówiłem, ale tym bardziej bądźmy dla siebie bardzo życzliwi, okazujmy sobie więcej miłości, bo naprawdę oprócz tego, że wszyscy są zmęczeni, wszyscy są utrudzeni tym, co przeżyliśmy, co przeżywamy i wielu z was, wiele tragedii również, wiele cierpienia, dlatego tym bardziej tę miłość ofiarujmy sobie nawzajem. I tutaj w parafii, tu we Florencji, tutaj koło Iłży, jak ktoś pyta, jak jechać, no łatwo, gdy jedziesz z Radomia do Iłży, czy też z Iłży do Radomia, właśnie w pewnym momencie będziesz mógł zobaczyć ten błękitny krzyż zapalony, gdzie można zawsze przyjechać, zawsze tu jest jeden z kapłanów i dlatego pragnąłem właśnie to wam tu dziś powiedzieć. Dla Włochów w Italii dzisiaj też wyjątkowy dzień, ponieważ wszedł nowy mszał, który kapłani używają przy sprawowaniu mszy świętej. Ten nowy mszał to pewne nowe tłumaczenia tego mszału, słów, wiele jest tego. Trochę zastanowiło mnie, gdy zobaczyłem również i pewne, powiedzieć można, obrazy, które tam zostały załączone w tym mszale. Są to tak sztuka modernistyczna, że no, trudno nie oprzeć się myśleniu, że to jakieś nowe, coś nowoczesnego. Pewnie za jakiś czas ten mszał będzie też używany w Polsce, bo będzie trzeba ujednolicić cały świat. Ojcze Nasz od dzisiaj Włosi mówią inne niż my w tłumaczeniu, czy też inne modlitwę Święty, Święty, czy w innych miejscach właśnie tego mszału nowego. Ja chciałbym powiedzieć wam, że Florencja i tu to miejsce, tu gdzie jestem proboszczem, i mój biskup Adam jest poinformowany i wyraził zgodę. Powiedziałem, że tutaj nic się nie zmieni. Nawet gdyby wszędzie się zmieniły mszały i msze święte, tu na Florencji będzie zawsze ta, którą celebrował święty Jan Paweł II, którą celebrował święty papież Paweł VI, którą celebrował papież Benedykt XVI No, słusznie mówi mój współpracownik, no, taka zmiana w tych tłumaczeń mszału we mszy świętej, ona może spowodować pewne rozgoryczenie, a nawet i pewne zamieszanie, pomieszanie. I dlatego no, mówi do mnie mój współpracownik, że mówi, do takiej zmiany to trzeba by było może soboru, tak jak to miało miejsce wcześniej, Sobór Watykański drugi i wtedy rzesza biskupów całego świata. No a teraz papież zmienia i no, tych, którzy doradzają w liturgii. Dlatego ja nie będę zmieniał nic tu w parafii, tym bardziej, że mnie nie obowiązuje, ponieważ, jak wiecie, jestem kapłanem Katolickiego Kościoła Narodowego i ta msza święta, ta, która jest i będzie tu. A kiedy przyjdą te zmiany, które już dzisiaj we Włoszech zostały wprowadzone, no to będziecie widzieć, będziecie mieć już w swoich parafiach może za jakiś czas dopiero, nie od razu, ale o tej decyzji chciałem Was też poinformować. Tym bardziej, że tutaj będziemy właśnie tej tradycji chronić. Ja mówię Matka Boża dobrego początku, ale dopiero teraz sobie uświadamiam, że to nie chodzi o początek czegoś nowego, to może o to, by zachować to, co było od początku, kiedy myśmy byli młodzi, kiedy myśmy mieli dzieciństwo, to, co pamiętamy z tradycji, co dzisiaj jest wyrzucane z łatwością z naszych świątyń. Tu zawsze Komunię Świętą przyjmuje się na klęczkach za jak tylko prace i środki pozwolą na kolejne prace wewnątrz sanktuarium. Oczywiście będą też balaski drewniane, jak to było w wielu naszych świątyniach. Obrusik, który będzie na te balaski znów zakładany i wszyscy na klęczkach. Tak tutaj będzie, w tej parafii, a gdzie indziej, no to już nie wiem. Dlatego zawsze zapraszam i naprawdę pragnę Wam życzyć wspaniałego, dobrego adwentu, przeżycia. Jest on inny, ale odkrywajmy też przede wszystkim radość, radość Maryi, radość Matki Bożej i zaczerpnijmy z jej radości w tym smutku, cierpieniu i bólu, w tych trudnych sytuacjach, które mamy i przeżywamy. Dlatego przypominam Wam też, że wszelkie transmisje zawsze możecie oglądać na kanale YouTube, kanał Charbel TV lub też na stronie internetowej padrejarek.pl. Na tym kończę i dziękuję za wszelką wsparcie. To nic nie zabieram, wszystko to idzie tutaj, żeby to piękniało to miejsce i żeby tutaj naprawdę ci, którzy przybywają, czuli się dobrze. I już mam radość taką, że ktokolwiek był, mówi, ja tu muszę znowu wrócić. Więcej. Niektórzy wrócili do domu i gdy już wrócili, napisali czy zatelefonowali, ja już bym chciał tam wrócić. Czyli jest w tym miejscu coś szczególnego. No jest. Matka Boża wybrała sobie to miejsce, to nie ksiądz Jarek, święty Charbel. I z tego się bardzo raduję. Niech Bóg wam błogosławi. Przyjmijcie błogosławieństwo na cały adwent. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.